Witam w jubileuszowym 100. odcinku. Dlaczego witam was Dungeon Keeper 2 i dlaczego witam was przy mapie, a nie w grze? Gdyż ten odcinek chciałbym poświęcić w końcu na przejście tych dodatkowych poziomów. Będzie to chyba najdłuższy odcinek na moim kanale, póki co. W tym odcinku także chciałbym przedstawić jakieś tam moje plany na przyszłość, jeśli chodzi o Zagrajmy. Też oczekuję od was jakichś tam propozycji. Tylko żeby gry nie były zbyt trudne. Ha, dobra. Tak więc, po kolei jedziemy. Najpierw pierwsze. Kraina. Gramy w golfa.
Nawet najbardziej fanatyczny władcoholik potrzebuje chwili wytchnienia. Wykorzystaj pułapki kamienne, by utorować sobie drogę przez trzy labirynty. Pamiętaj, że liczba klapsów jest ściśle ograniczona, a czas jeszcze bardziej.
Dobrze, mamy 2 minuty i 10 klapsów, by... Ojej, ale się zaciąłem na chwilę. Kurczę. Mamy już 2 minuty. 10 klapsów, by doturlać 3 pułapki do portali.
Pozostały ci 2 minuty.
Dobra, zaczynamy. Nie wiem, czy mi się to uda. Hops. Hops. Jeśli mi się nie uda, to trudno. Może wam się uda. Miałem w planach na ten jubileuszowy odcinek inną grę niż Dungeon Keepera. Nie, nie top się. Miałem inną grę do zaprezentowania wam. No właśnie, okej. Jedna wpadła. To była ta. Co chciałem wam przedstawić? Jaką grę? Chciałem wam przedstawić grę z właściwie nie konsoli, a komputera. Cholera jasna. Aha, dobra, to się poodbija. Nie z...
Pozostała ci 1 minuta.
Nawet wam nie powiem, o co mi chodzi.
Z pierwotnego komputera, że tak powiem. Na pewno każdy będzie ją znał. Chodzi mi o Amigę. Tak. Chciałem wam pokazać grę z tego komputera, ale niestety mój wszechmocny komputer nie mógł wytrzymać Amigi razem z obojętnie jakim programem do nagrywania filmów. Także o nagrywaniu mogłem już sobie zapomnieć. Więc tak, jak już straciłem nerwy i już wszystko, co mogłem stracić, odpuściłem sobie i pomyślałem, że nagram po prostu Dungeon Keepera.
10, 8, 3, 5.
No, udało się. Chyba. No to lecimy do następnej krainy. Ładnie. Lecimy dalej. Mogę się tu wpisać. No okej, no to piszemy. Jest jeszcze jeden problem. Ponieważ ja nie wiem, jak się czyta mój pseudonim <laughs> na YouTubie. Dlaczego nie wiem? Ponieważ ten pseudonim podał mi YouTube. Jak on powstał? Po prostu. Mój poprzedni nick był zajęty, więc tak na szybko wymyśliłem sobie pseudonim Zenek. Niestety to także było zajęte, więc dodałem ten przedrostek D. T. Niestety on też był zajęty, YouTube mi zaproponował dodanie zamiast literki K literkę Q. No i tak już zostało. Niestety nie wiem, jak to przeczytać. O to też was proszę, żeby ktoś by mi mógł powiedzieć, jak czyta się mój nick na YouTube. Okej. Następna kraina.
Lord Prawy wytrzymał natarcie Nemezisa i nasz rywal wycofał się na z góry upatrzone pozycje. Sądzę, że postanowił spróbować zwabić do swych szeregów owe tajemnicze anioły mroku. Musimy czym prędzej odkryć miejsce ich pobytu. Jeśli Nemezis znajdzie je przed nami, stanie się niepowstrzymany. Rokita i Boruta, dwaj najlepsi strażnicy Nemezisa, rozpoczęli już poszukiwania.
Oj, panie mentorze, nieładnie tak wyskakiwać w jubileuszowym odcinku. No, dobrze. Ale przynajmniej dobrze, że się odezwał, ponieważ już wiemy, co knuje Nemezis. Chce odszukać anioły mroku, ale to zagrajmy. <laughs> Jeszcze może. Druga kraina. Tutaj strzelnica. Będziemy sobie strzelać.
W wyznaczonym czasie zniszcz bohaterów, którzy defilują przed tobą niczym kaczki na makabrycznej strzelnicy. Wymyśliłem tę grę specjalnie dla ciebie. Dobrej zabawy. Uważaj tylko na kaczki. Mogą się odgryźć.
Dobrze.
Pozostały ci 3 minuty.
No to tak dalej mówiąc o tej Amidze. W jaką grę chciałem zagrać? Właściwie to chciałem w dwie gry zagrać. Wow. Dwie gry mojego dzieciństwa. Czyli Lotus Turbo Channel 2, Challenge. <laughs> Turbo Challenge 2 oraz Turrican 2 The Final Fight. Niestety, tak jak mówię, emulator ten nie chce w ogóle działać ani z Frapsem, ani w ogóle nie chce działać. Musiałbym mieć przynajmniej dwa razy mocniejszy komputer.
Pozostały ci 2 minuty.
A tak to jest lipa, niestety. Ale przynajmniej, że zostało mi jeszcze to. I mogę wam pokazać przynajmniej to. Tutaj trzeba i uważać, i strzelać. Jest całkiem łatwe. Na pewno może za pierwszym razem będziecie mieli z tym trudności, ale ten tryb autocelowania bardzo ułatwia tą grę. Ten poziom dodatkowy. Co wam tu jeszcze powiedzieć? No tak, planuję po Dungeon Keeperze i po Maxie Payne już może zacząć jakieś zagrajmy w trochę starsze. Trochę starsze, to znaczy
Pozostała ci 1 minuta.
z DOSa, czyli gdzieś rok 93, 4, 5, może starsze, może nowsze, ale ważne, żeby te gry były z DOSa. I tu oczekuję waszych propozycji. Co wy na to? Jakie by to miałyby być gry?
Ja już mam właściwie dwie gry, które na pewno nagram. Jest dwie gry platformowe. Platformowe. Przygodowe. Przepraszam, że was mylę. Zresztą
10,
platformówki też mam
8,
do dyspozycji, że tak powiem.
6, 4, 2,
1.
1.
No a tak co wam mam jeszcze do powiedzenia? No dosyć mnie poirytowało to.
Dobra robota, strażniku. Misja wykonana.
Ten taniec czarnoksiężnika był piękny. A tak co ja wam powiem. Bardzo mnie poirytowało to, że emulator nie chciał działać razem z programem do nagrywania filmów. No to jeszcze jedna kraina. Znowu? No dobrze. Oj, co jest? Ej. Halo. Ale spaprałem sprawę. A nie da się to poprawić na szczęście. Uff, okej.
Lord Prawy
Dobra, to wiemy. Trzecia kraina. Znajdź drogę do serca lochu. I niestety tutaj nie wiem, czy dam radę to wykonać. Nie ze względu na czas, a ze względu na to, że nie udało mi się jeszcze tego wykonać.
Wyczytaj anioła mroku, odszukaj starożytną świątynię i wróć do serca swego lochu w rozsądnym czasie. Proste zadanie dla kogoś o twoich możliwościach. Och tak. Przy okazji zerknij, czy nie dałoby się zlikwidować po drodze obrońcy świątyni. Pozostały ci 4 minuty.
Lecimy. O, nie, nie tędy. Kurde. O, mówiłem wam, że ja tego nie przeszedłem. Więc będę na pewno mieć z tym problemy. A to? O, może. Trzeba dojść do serca lochu.
O, czekajcie. A nie, to czarnoksiężnicy. Czy czarodzieje. Ale nie widzą mnie jakimś cudem. Uiii. Shit!
Pozostały ci 3 minuty.
Wi. Znowu kamulec. Nie dzięki. Co tu jest? Ej, otwórz się. Może to tu. Shit, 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 shit. Aaaa. Zaczadzą mnie. A. Eli, ała. Nie bij, nie bij, zostaw. Otwórz. Uff, było blisko. Shit.
Pozostały ci 2 minuty.
Mogę ich wziąć? To chodźcie. Idziemy dalej. Ale stwór, którym się kierujesz, już słaby. Aj. Tędy? Nie, nie tędy. Nie dzięki. Aha, już nie ma innej drogi, no spoko. Uff, to się nie uda. To się nigdy nie uda. O, chochliczki. Szybko. Biegnij. Wiem, że to dla ciebie trudne.
Pozostała ci 1 minuta.
Ale biegnij. Hop. O, nie no.
Zawodzisz mnie nawet w tak łatwych zadaniach. Może niesłusznie cię wspieram.
Nieprawda, mentorze. Zawiodłem cię tylko tu. Tak jak mówiłem, nie udało mi się.
Lord Prawy wytrzymał natarcie Demesy.
Dobra, więc tak. To by było na tyle w tym jubileuszowym odcinku. Może jeszcze nagram normalną kampanię. No i czekam na wasze sugestie co do gier. Pamiętajcie, gry dosowe mogą być jakieś gry do 2003 roku. Ewentualnie jeszcze wchodzi w grę 2004 rok. Gry głównie proszę, żeby mi podsyłać pomysły gier dosowych. Mogą być też gry z innych platform, ale żebym ja miał pewność, że będę mógł z nich zrobić zagrajmy. Chociaż nie, dobra, to przesyłajcie mi tytuły. Ja sobie sam sprawdzę, czy te gry będą mi działały razem z Frapsem. Ale jak to będzie gra dosowa, to na pewno będzie mi działało. No to to by było chyba na tyle. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w Zagrajmy. Na razie.